Witam. Byłem dzisiaj na wystawie w Kielcach. To moje nowe nabytki. Tak trochę na zmianę krwi. Coś pokupiłem. Całkiem przyzwoite gołąbki. Muszę chwilę podtrzymać oddzielnie, za czym wpuszczę do gołębnika, żeby coś nie sprowadzić, nie daj Boże. Jest wywrotka, są dwa mewki, dwa motyle i trzy krymeczki. Fajne ptaszki. Trochę z góry. Kilka dni posiedzą w garażu. Zobaczymy, czy wszystko jest ok. I dopiero później wpuścimy, jak będzie wszystko ok, do gołębnika.